Coraz bliżej święta. Ten magiczny czas jest już dobrze wyczuwalny w powietrzu. W związku z tym ja dzisiaj chciałem przetrenować klasykę gatunku, czyli karpia na Wigilię. Choć do Wigilii jeszcze zostało parę dobrych dni, ale ja już dziś chcę zrobić sobie taki mały trening, żeby po prostu nie dać plamy. Witajcie serdecznie.
W związku z tym, że dzisiaj czasy mamy takie, jakie mamy, dzisiaj ciężko kupić żywego karpia. Ja postanowiłem sięgnąć po takiego karpia z własnej wody. W marketach może i są patroszone, nawet można i kupić zabitego, świeżego, ale do końca ja nie mam takiej pewności, czy ten karp faktycznie jest taki prosto gdzieś ze stawu, ze świeżej wody, a nie leżał gdzieś tam godzin czy dni nawet w tym lodzie. O, na pewno alternatywą jest pojechanie na stawy hodowlane, stawy rybne i zaopatrzenie się gdzieś u gospodarza, u rybaka w świeżą rybę. Karpie, jak widzieliście, zamarynowałem tylko i wyłącznie sól, pieprz, czosnek granulowany. Zlane wszystko było sokiem z cytryny, a następnie poleżało to jakieś dwie trzy godziny w temperaturze pokojowej. No i teraz oprószone zostało mąką. Muszę jeszcze chwilkę poczekać, aż się rozgrzeje ten kazan do odpowiedniej temperatury oleju i zacznie smażyć. Rybka sobie na spokojnie dochodzi, nic się nie pali, nic się nie dymi, nie kopci. Nabiera złocistego koloru. Jeszcze chwilka i pierwsza porcja będzie gotowa. Uważam, że pierwsza partia jest już gotowa, więc pora wyjmować. Karp jest idealnie złoty. O to mi właśnie chodziło. Teraz tylko i ostatni kawałek. Pięknie zrumieniony, piękny, złocisty. Zobaczcie, nic tu się nie pali, nic się nie kopci. Po prostu tak jak powinno być. Kolejna partia.
Rybkę ułożyłem na ręczniku papierowym po to, ażeby oddała nadmiar tłuszczu. Właśnie to zrobiła, w związku z tym mogę już spokojnie przekładać z tego papieru na talerz. Już wyczuwam chrupiącą skórkę. Nic się nie marnuje. Temperatura tu jest konkret, a mimo to żeliwo ma takie właściwości, że nie da rady tego przegrzać do jakichś ekstremalnych wartości. Także wszystko jest w idealnym porządku. Nic się nie pali, nic nie dymi, nic nie kopci. No i wyjmuję ostatnią partię. No i zobaczcie, karp jest już usmażony, wygląda przepięknie. Także teraz trzeba spróbować. Proszę zobaczyć, jaka jest skórka. Nie ma nadmiaru tłuszczu. No to dobra. Tutaj mamy taki ładny kawałek. Tylko popatrzcie, jak to wygląda. Mm. Powiem krótko. Trening, egzamin przed Wigilią zdany. Powiem więcej. Mm, tylko muszę przełknąć. Ten karp jest po prostu genialny. Super.
Słuchajcie, w związku z tym, że za chwilę mamy święta, Wigilię, Boże Narodzenie, ja chciałbym życzyć Wam, złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia oraz tak pysznego karpia na Waszych stołach. Trzymajcie się serdecznie, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Hej!